Cześć wszystkim, witajcie bardzo serdecznie. Mamy przecieki najnowsze dotyczące Pet Simulator X, a więc zostaw lajka, będzie mi naprawdę bardzo miło. I zaczynamy, ja nie będę tutaj, słuchajcie, zanudzał was. Pierwsze, co chcę wam powiedzieć, to bank. Mamy prawdopodobnie nowy bank w Pet Simulator X. Jak widzicie tutaj na zdjęciu, tak on mniej więcej wygląda, więc jest to ciekawe, słuchajcie, co Preston przez to ma na myśli. Sprawdźmy sobie to zdjęcie, to jest w lepszej jakości, więc na pewno będzie wam lepiej je dostrzec, zobaczyć. Zobaczcie, tu jest taka klapa jakby do sejfu, więc ja nie rozumiem, co to ma oznaczać. Kolejny bank, nie mam pojęcia, co autor miał na myśli. Tu jest jakby typowy, taki już większy, więc co to oznacza? Nie wiem, może wy mi napiszcie oczywiście, słuchajcie, napiszcie w komentarzach, co ten bank będzie robił i czy to na pewno będzie bank. No zobaczymy, tak szczerze mówiąc. Jak widzicie, tak on wygląda. Przejdźmy sobie teraz do gierki. Zobaczcie sobie, ja jestem w przeciekach i tak dokładnie możecie zobaczyć ten najnowszy bank. On tak mniej więcej będzie wyglądał, tylko prawdopodobnie będzie oczywiście pokolorowany, prawda? Więc nieźle. Ale co Preston w ogóle miał na myśli, robiąc drugi bank? Ja tego kompletnie nie kumam, słuchajcie, ale no zobaczymy, słuchajcie, co z tego wyjdzie. Powiem szczerze, że no nie wiem, słuchajcie, co to może oznaczać. Ale podoba mi się, Preston coś kombinuje, zobaczymy, czy nie będzie to nic takiego złego. <laughs> No i co, dajcie koniecznie oczywiście mi w komentarzu znać, co myślicie o tym banku, do czego on będzie służył. Pamiętajcie też o zostawieniu lajka, lajek mile widziany. No i co, słuchajcie, dzisiaj jeszcze będzie więcej przecieków Pet Simulator X. Bardzo serdecznie wam dziękuję. Wejdźcie sobie też, słuchajcie, w kartę do mnie na YouTubie. Tam będziecie mogli... Czemu myszka mi tak lata? Patrzcie. Myszka mi sama idzie, ty, no teraz już przestała, ale słuchajcie, w YouTubie sprawdźcie sobie moje inne kanały, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Do zobaczenia, cześć.